Dzień dobry, witam Państwa na kolejnym filmiku. Korzystając z tego, że pogoda dzisiaj jest niezbyt dobra na pracę na pasiece, wykorzystałem ten moment, żeby Państwu pokazać, co też na pasiece się robi, co się wykonuje, żeby pozyskać bardzo dobrej jakości miód. A bardzo dobrej jakości miód kupicie u nas na stronie internetowej www.miodywadowickie.pl. Tam znajdziecie wszystkie naturalne miody, które pochodzą z naszej pasieki, z polskiej pasieki. Są one pozyskane przez nas, dokładnie przez moją żonę, która tutaj wiruje na pracowni. Ja obsługuję pszczoły, w ten sposób właśnie pozyskujemy bardzo dobrej jakości miód, który możemy Państwa śmiało zaprezentować. Więc zapraszamy do naszej strony www.miodywadowickie.pl. Dzisiaj pokażę Wam, co też wpływa na dobrej jakości miód. A mianowicie jest to węza pszczela. Jest to niedoceniana część prowadzenia pasieki, bo węza ma kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o rozwój rodziny pszczelej, a także dobrej jakości węza, czyli z prawdziwego wosku, ma kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o jakość miodu. U nas na pasiece węza od kilku lat zostaje już wykonywana własnym chałupniczym sposobem. Oczywiście mamy tutaj, jak widać, walce przystosowane do automatyczne, można powiedzieć, walce, które mają napęd, co usprawniło proces produkcji węzy. No i w ten sposób, posiadając te walce, możemy produkować własną węzę najwyższej jakości, ponieważ węza jest produkowana głównie z wosku dziewiczego. Z wosku dziewiczego, czyli takiego, który pochodzi albo z dzikiej zabudowy, albo z odsklepin przy miodobraniu. Głównie ten wosk jest głównie z tego wosku produkujemy węzę na własne potrzeby. A dlaczego ten wosk dziewiczy? Ano dlatego, że w wosku, który jest woskiem z ramek gniazdowych bądź ramek, które są przeczerwiane przez matki, ten wosk posiada często różne pozostałości leczenia, czy to kwasami, czy to innymi środkami chemicznymi. Jeżeli pszczoły są leczone za pomocą środków chemicznych, no to jednak pozostałości wosku zostają. Dlatego też całkowicie zrezygnowaliśmy z zakupu węzy z zewnątrz. Produkujemy własną węzę na własne potrzeby, po to, aby miód był najwyższej jakości.
Ponieważ jak będę też kierował ten film nie tylko do pszczelarzy, ale także będzie ten film kierowany w kierunku klientów, żeby zrozumieli, dlaczego dobrej jakości miód musi kosztować, ponieważ no, proces pozyskania miodu to nie tylko wirowanie, ale też cała obsługa pasieki we właściwy sposób i na właściwych komponentach, których używamy na pasiece. Wosk, tak jak mówię, jest topiony w topiarce parowej. Przy produkcji tej węzy wosk każdorazowo jest przepuszczany przez autoklaw. Autoklaw, czyli urządzenie służące do ciśnieniowej sterylizacji wosku z bakterii. Głównie tutaj chodzi o bakterie zgnilca amerykańskiego, czy też kiślicy, czyli zgnilca europejskiego. Spory, znaczy nie spory, tylko przetrwalniki zgnilca amerykańskiego, jak i kiślicy potrafią przetrzymać temperaturę, zwykłe gotowanie, nawet w temperaturze 130-140 stopni, dlatego też używa się autoklawów do tego procesu. Autoklaw pracuje pod ciśnieniem 1,5-2 barów w temperaturze 127 stopni i to podwyższone ciśnienie daje nam możliwość zabicia wszystkich bakterii, jak i przetrwalników zgnilca amerykańskiego. Po prostu bez używania autoklawu nie wyobrażam sobie produkcji własnej węzy, ponieważ to się całkowicie mija z celem, ponieważ możemy sobie roznieść po pasiece różne przetrwalniki chorobotwórcze, co potem będzie się wiązało z likwidacją rodzin, bo u nas każdorazowe podejrzenie jakiejkolwiek choroby na pasiece powoduje palenie rodzin pszczelich. Nie ma dyskusji, kto ma miękkie serce, potem musi mieć, jak się to mówi, twardy tyłek. Więc nie ma czegoś takiego jak wprowadzanie czegoś wątpliwej jakości, czy tam w sposób stricte chałupniczy produkcja bez używania autoklawu. Ten autoklaw Wam pokażę tutaj w tym momencie. Ten autoklaw wygląda tak. Jest to taka bańka, kega można powiedzieć po piwie, przystosowana do autoklawowania. Jak widać, tutaj są dwa Dwa. Jeden to jest manometr bodajże, tu jest termometr do 150 stopni, tutaj jest barometr, przepraszam, barometr łącznie z termometrem, tam jest zawór ciśnieniowy dwubarowy, no i oczywiście zawór umożliwiający spuszczenie ciśnienia przed wylaniem wosku do odstania się, bo ten wosk musi zostać odstany przez dłuższy czas, aby mogły wszystkie pozostałości, jeżeli oczywiście przerabiamy wosk dla, to można powiedzieć, dla znajomych, no to jest on tak samo sterylizowany i no, <clears throat> przepraszam, mam gulę w gardle. On jest sterylizowany tak samo i odstaje się w wiadrach, w których na dnie wytrącają się właśnie pozostałości parafiny, stearyny, tym czym oszukują pszczelarzy, producenci węzy, aby zmniejszyć cenę węzy albo aby zarobić więcej. No tak to dzisiaj wygląda. Niestety wszędzie, tak samo i podczas produkcji węzy jesteśmy jako pszczelarze oszukiwani przez producentów. Dodają parafinę, stearynę do wosku, no żeby zwiększyć ilość tego wosku, tej węzy, którą produkują. Oczywiście, dlaczego też mówię o tej węzie? Ano dlatego, aby mieć świadomość tego, że naprawdę bardzo duża część węzy, którą kupowaliśmy w zakładach produkujących węzę, tam węza jest wątpliwej jakości. Dla niewtajemniczonych, no to producenci węzy dodają do prawdziwego wosku parafinę, stearynę, czasem nawet łój wołowy, co powoduje oczywiście, co tu dużo mówić, parafina, stearyna to pochodne ropy naftowej. No i co poza tym idzie, jeżeli on jest w wosku, to potem to przenika do miodu i to powoduje też gorszą jakość miodu. Myślę, że nikt nie chciałby jeść miodu z pochodnymi ropy naftowej. My też tego nie chcemy sprzedawać swoim klientom, więc wpadliśmy na pomysł, że będziemy robić własną węzę bardzo dobrej jakości z wosku dziewiczego. No i co za tym idzie, będzie tutaj miód pozyskiwany z takich ramek odbudowanych na takiej węzie, będzie bardzo dobrej jakości. Pokażę Państwu, jak tutaj przebiega ten proces produkcji tej węzy. Jest to bardzo pracochłonna praca. Nie robię tego usługowo dla kogoś, bo to nie zapłaci. To się robi po prostu dla zasady, dlatego żeby miód był najwyższej jakości. Więc co tu dużo mówić. Czego się nie robi, żeby sprzedać porządny miód? Bo miejmy na myśli to, że porządny miód to wszystko wokół, wszystko dookoła, to co pracuje na pasiece, to co daje nam możliwość pozyskania dobrej jakości miodu. Więc przystąpimy do pierwszego ciągnięcia na potrzeby filmu. Włączymy maszynę, nasmarujemy ją. Dodam tylko tyle, że maszyna jest, oczywiście pasieka bardzo lubi zaprzyjaźnionych ludzi z wielu branż, także i z branży ślusarskiej. To kolega Przemek Mielcarek zrobił dla mnie tą maszynkę. No, we współpracy oczywiście robiliśmy to razem. Zeszło nas chwilę, żeby ją podpiąć pod, powiedzmy, automat, żeby to pracowało na zasadzie silnika przekładni falownika. No i spełnia swoje zadanie, pracuje to i dobrze to wychodzi. Tu jest taka rolka, nawijam na tą rolkę. Oczywiście walce chodzą pomału. Chodzi o to, żeby maksymalnie podczas walcowania węzy no, studzić ten wosk, bo on przy nawijaniu będą się komórki rozciągały, dlatego czasem trzeba sprawdzać to, w jaki sposób, jaka jest szerokość tych komórek. Oczywiście produkujemy węzę 5,37 mm, średnica komórki, liczona od ścianki do ścianki. Tak mówię, wosk musi być dobrze, dobrze zrobiony, dobrze rozgrzany, do odpowiedniej temperatury. Nie może być za ciepły, nie może być za zimny. No i tutaj, jak zawsze na pasiece, Doświadczenie ma kluczowe znaczenie. Nie da się zrobić prawdziwej węzy, nie mając znowu doświadczenia w produkcji tej węzy, bo można wszystko spieprzyć, łącznie z pracą na pasiece. Wrócę jeszcze do pasieki. Ostatnio byłem na pasiece 12 dni temu bodajże. Od tych 12 dni dla niektórych kolegów z innych rejonów Polski to tylko podpowiem tyle, że no mieliśmy raptem 2 dni lotne w ciągu 12 dni i z tych 12 dni żaden z tych dni nie był dniem słonecznym, czyli te lotne dni nie były ze słońcem, tylko pszczoły latały przy lekkiej mrzawce, ewentualnie przy zachmurzeniu. No i co oczywiście przekłada się na to, że te rodziny na pewno będą słabły, ponieważ pszczoły wylatując po pyłek, wylatując po nektar, no będą ginęły, no gubią się po prostu i no, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Wiosna jest specyficzna, takiej wiosny nie było od wielu, wielu ostatnich lat. Czegoś podobnego jeszcze chyba nie było. No i jak zwykle pogoda decyduje o tym, co się robi na pasiece i jak będzie wyglądała pasieka w maju, powiedzmy, czy tam końcem kwietnia. No pogoda o tym zdecyduje. No, umiejętności oczywiście też. Nie można tutaj zaniechać pewnych procesów, nie można zaniechać pewnej pracy, którą się robi, którą trzeba, należy zrobić, należy wykonać, natomiast do pogody należy ostatnie słowo. Jak widzicie, wstęga została wyciągnięta. Mamy tutaj miarkę do wycinania formatek. Formatka wielkopolska. Formatka jest wielkopolska, ma wielkopolską ramkę. No i lecimy jedna po drugiej. Jest to bardzo pracochłonna metoda, ale tylko i wyłącznie w ten sposób jesteśmy w stanie z własnego wosku zrobić własną węzę. Bo niestety, tak jak wspominałem wcześniej, oszustwa są tak duże podczas produkcji węzy, że w końcu stwierdziliśmy, że nikt nas już nie będzie oszukiwał. Teraz będziemy produkować własną węzę. Ona jest oczywiście najdroższą węzą w naszej historii, jaką kupowaliśmy, czy licząc koszty, jakie są przy produkcji tejże węzy.
No bo nie da się jej, nawet z własnego wosku się tego nie da wyprodukować za 70 zł. To jest niemożliwe. Po prostu koszty topienia, koszty wylewania tacek do robienia tej węzy, koszty sterylizacji wosku, no są tak duże, że one wręcz w żadnym wypadku nie pokrywają kosztów wyprodukowania tej własnej węzy. Jestem po prostu czasem zdumiony, jak niektórzy potrafią to zrobić za 15 zł. Nie wiem, jak oni to robią. Ja jestem uczciwym pracodawcą, wypłacam sobie średnią krajową, więc nie jestem w stanie wyprodukować tego, nie jestem w stanie tego wyprodukować taniej. Czasem będę też wcinał pewne spostrzeżenia co do zarobków na pasiece, bo praca na pasiece jest pracą całoroczną, a szczególnie na pasiece zawodowej. Jest to praca całoroczna, wiążąca się z nieposiadaniem urlopów, nieposiadaniem wolnego. Te wolne, te urlopy, czy te dzień, dwa wolnego, to się po prostu wyrywa w trakcie sezonu. To zawsze są wolne z nerwami, ponieważ każdy pszczelarz wie, że między powiedzmy marcem a październikiem, bynajmniej na południu Polski, nie ma odpoczynku, tu się cały czas pracuje. No i oczywiście potem zima to przygotowywanie ramek, przygotowywanie węzy, nawlekanie drutów do ramek, sprzedaż miodu, bo proszę Państwa, miód się nie sprzedaje sam. Miód trzeba sprzedać. On się nie rozchodzi z wiader, że ktoś przyjeżdża i zabiera z wiader, tylko trzeba go skonfekcjonować, przygotować do sprzedaży. Trzeba znaleźć odpowiednią liczbę klientów, którzy to kupią. Także to jest cały proces i tutaj nic nie dzieje się samo. Zresztą na pasiece w ogóle nic się nie dzieje samo. Tam trzeba ciężko pracować i nie ma tutaj żadnych zmiłuj się. Trzeba po prostu ciężko pracować. I tak jak widzieliście, tak to wygląda. No jest to ekstensywna metoda wykonywania węzy, no ale nie ma innej metody na zrobienie własnej węzy, chyba że się ma kilkaset kilogramów, oddanie tego do zaprzyjaźnionej firmy, która jest uczciwa i która nam to przerobi. No ja takiej nie mam. Stwierdziłem, że będę ją robił sam. Tak jak mówiłem wcześniej, dobrej jakości miód jest wyprodukowany, albo raczej pozyskany z ramek, które są bardzo dobrej jakości, a bardzo dobrej jakości są tylko wtedy, jeżeli węza jest w wosku dziewiczego. Jak widać, Jak widać, węza jest intensywnie żółta. Pięknie pachnie, pachnie woskiem, nie węzą, przede wszystkim nie węzą, bo my jako pszczelarze jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że węza pięknie pachnie takim, nazwijmy to węzowym zapachem, a to jest też jeden ze sposobów producentów na oszukiwanie jakości wosku. Ona przepięknie pachnie, ale jest, sami wiemy do czego. No tyle na ten temat. Tak jak mówię, prawdziwy miód to prawdziwa węza. Wszystko, co się robi na pasiece, musi być prawdziwe, musi być realne, musi być dobrze wykonane, musi być dobrej jakości. Tylko wtedy będzie miód dobrej jakości. No i tyle na ten temat. Jak widzicie, maszynka bardzo ładna, cieszy oko, kosztowała swoje, autoklaw tak samo. No wszystko to kosztuje, to nie są rzeczy za darmo. Myślę, że za 25 lat się odrobią, jak będziemy tak co roku robić swoją węzę, więc nie powinno być z tym problemu. Tyle na ten temat. Nie będę tutaj teraz rzucał na barki nadziei moich oczekiwań co do sezonu, dalszego sezonu. No, pogoda jest jaka jest. Mogłaby być lepsza, ale mogłaby też być z większym śniegiem, wtedy by nie było problemu, wszyscy by czekali tylko i wyłącznie na stopnienie śniegu niestety, ale te falstarty, które są w tym roku, no może się to źle skończyć, ale zobaczymy, może akurat w tym roku będzie dobrze się to zakończy, że tak powiem, a nie problemami, śniegiem i tak dalej, bo jak to wiemy, że w marcu jak w garncu. Może będzie dobrze. Czasem na filmikach mam tam takie chwile zadumy i mówię, że będzie dobrze, że to i tak dalej. To jest wróżenie z fusów, niestety to pogoda decyduje, nie ja. Ja nie mam tutaj żadnego wpływu na to. Mogę się tylko dostosować, mogę przeprowadzić odpowiednie zabiegi w odpowiednim momencie, natomiast na pogodę nie ma rady. Ja mam tylko nadzieję, patrzę na prognozę pogody, wyciągam wnioski z prognozy pogody, co zapowiadają, chociaż ta prognoza pogody jest jak zawsze, jak zapowiadają 2 tygodnie ciepła, to są na pewno 2 dni, natomiast jak zapowiadają 2 dni zimna, to na pewno będzie 10. Także taka Diagnoza tej naszej pogody na południu, bo rzeczywiście jest nieprzewidywalna. Naprawdę tutaj mamy ciężkie warunki. Myślę, że koledzy z południa Polski, którzy oglądają, to wiedzą, o czym mówię. Zresztą było to też widoczne przed 2 tygodniami. Byłem na jednej z pasiek. Można było wiadro pszczół z pyłkiem nazbierać na ziemi. Oczywiście to nie są pszczoły, które przyleciały z innej pasieki, tylko to były moje pszczoły, które były z naszych uli. No to też skutkuje tym, że te rodziny będą słabły z każdym dniem lotnym, chcąc pozyskać pyłek dla wykarmienia czerwiu. Także tyle na ten temat w tym filmiku. Myślę, że zachęciłem tym filmikiem niektórych. Może warto kupić własne walce, robić własną węzę. Oczywiście to musi być większa pasieka, to dla małych pszczelarzy to jest kompletnie nieopłacalne. Warto znaleźć kogoś, może wam to ktoś zrobi w dobrej cenie, nie będzie miał z tym żadnego problemu, żeby przerobić przynajmniej te 30 kg, bo taki jest wsad do autoklawu. 30 kg trzeba włożyć, bo to potem się koszty robią, żeby nie miksować tego wosku z innym woskiem od innych pszczelarzy. No tyle na ten temat, także zapraszam do następnego filmiku. Zobaczymy, kiedy będzie, bo no, pogoda znowu zdecyduje. Na razie czekamy, tak mówię, no, robimy węzę, szykujemy się do mocnego startu wiosny. Oby taki był, do zobaczenia. Jeszcze raz zapraszam na stronę www.miodywadowickie.pl, tam prawdziwy miód. Myślę, że w dobie, aha, jeszcze właśnie dodam, w dobie tych strajków wszystkich, które mają miejsce teraz w Polsce, no myślę, że warto dołożyć sobie trochę starań. Jednak jeżeli kupujemy miód, jeżeli spożywamy miód we własnym domu, kupujemy go dzieciom, kupujemy go mamie, tacie, swoim wnukom, to myślę, że warto byłoby jednak przyłożyć się do tego i znaleźć kogoś, kto ma prawdziwy miód, porządny, kogoś, kto rzeczywiście to robi i dostarczy nam dobry produkt, bo miód nie jest lekarstwem, ale z jednej strony, ale z drugiej strony też jest lekarstwem i warto byłoby jednak wiedzieć, co się spożywa, jakiej to jest jakości, a miód bardzo, bardzo łatwo jest sprawdzić, czy miód jest prawdziwy, czy jest nieprawdziwy. Bardzo łatwo jest się zorientować, czy pszczelarz mówi prawdę, czy nie mówi prawdy. Przyjechać do tych pszczelarzy, bo to nie tylko ja mam bardzo dobrej jakości miód, są też inni pszczelarze.
Podjechać do tych pszczelarzy, zapytać, porozmawiać. No jeżeli jesteście z drugiej części Polski, no to jak widzicie na moich filmach, widzicie, że to nie jest posiadanie 5 uli i sprzedaży dużej ilości miodu, tylko to raczej tych pszczół jest dosyć sporo. Zresztą widać to po skali. Może w następnym filmiku, jak nie będzie pogody, to pokażę tutaj pracownię, jak pracownia wygląda. Źle nie wygląda, jest wypłytkowana cała. Dobrze to wygląda. Tak mi się bynajmniej wydaje. Tutaj jest komora dekrystalizacyjna do miodu, suszarka pyłku, a też robi w tym momencie za urządzenie do grzania wosku, aby go puścić przez walce, aby zrobić z niego porządną węzę pod porządny miód. Tyle na ten temat. Zapraszam do subskrybowania kanału. Oczywiście nie lubię tej całej litanii, bo każdy, kto zainteresowany, będzie chciał coś tam oglądać, a coś, jeżeli coś ciekawego pokazuje, no to zapraszam do swojego kanału. Będziemy pokazywać dalej, co się dzieje na pasiece, jak to wygląda, czy to jest prawdziwe, czy to jest nieprawdziwe, bo w ten sposób myślę, że zdobędziemy jakąś rzeszę klientów, którzy rzeczywiście docenią to, że ktoś to potrafi robić naprawdę i chce im po prostu dostarczyć prawdziwy miód bardzo dobrej jakości. Także zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, komentowania, nawet nieprzychylnych komentarzy, bo one nawet chyba mają lepszy zasięg. Nie robi to różnicy. Jestem odporny na krytykę. Do zobaczenia.